Potężny robot o kształcie wiewiórki!
Patrz, to żyrafa!
Cześć wszystkim, z tej strony Orzechowy. Dziś zagramy w SpongeBoba. I wy może się teraz zastanawiacie, Orzechowy, co tutaj w ogóle robisz, bo tu byłeś, nie? No bo ogólnie nie odebrałem od tego pana kraba tej nagrody całej. Tutaj mówi...
Ale lśni, ale błyszczy!
A potem tam były jakieś przyciski. I tak poza tym to ja dzisiaj gram napada i wiem, co zrobię z tym, że będę na feriach, bo na feriach mogę wrzucać po prostu, ustawić premierę. Zapomniałem, że tak można. I okej. I teraz idę odebrać tą, no wiecie co. I spróbuję też oczyścić ten taki ze ślizgawką, co mi się nie udało w poprzednim odcinku. A tu jest oczyszczone. Czekaj. Siema, panie krab.
Oto twoja nagroda.
No!
Orety, orety, orety!
Jednak aż dziwne, że można panu krabowi ufać. Czekaj, tak się teraz zastanawiam, po co SpongeBob ma zbierać złote łopatki, skoro pan krab właśnie mu jedną... Aha, nie.
Zmiażdżę ich!
Nieważne. Ty, jak go walnęło.
O, jeszcze, jeszcze!
Dobra, ale... Mówiłem, że gram napada, bo... Dobra, i ja jeszcze spróbuję tam pójść. Dobra, i ja już tutaj jestem. I w ogóle napada jest chyba trochę wygodniej, tak mi się wydaje. Jest?
Ała!
No musiałem dostać w ostatniej chwili, nie? Musiałem. Już było tak blisko.
Portki SpongeBoba chyba na niego nie pasują.
Dobra.
Dobra! Dobrze jest!
Hej, to moje!
Skarpetka! Skarpetka! Dobra. No i się udało. Nawet nie tak jak trzeba, bo normalnie trzeba było to zrobić.
Sporo mamy tego noszenia. Ta woda wygląda na lodowatą.
No a co ty nie powiesz, bo to jest lód, wiesz? Ja w tym odcinku ogólnie jeszcze odblokuję ten obszar tam, spróbuję odblokować tamten taki co... No tamten taki co... Tamten taki co... Nie wiem co ja... Nie wiem jak, no wiecie, może. Nieważne. Bo ten obszar taki. No, co nie odblokowałem jeszcze za 15 łopatek. Szpachelek. Obojętnie. Ja nie jestem pewien, ale możliwe, że mi się dzisiaj albo jakoś niedługo uda nagrać wszystkie odcinki ze SpongeBoba i wtedy będę mógł właśnie wam powiedzieć, kiedy mniej więcej będzie następna seria, albo chociaż się skończy ta. I czemu się nagle zmieniłem w SpongeBoba? Okej. Co jest?
Przyprowadziłem was, byście stawili czoła wyzwaniu.
Mam nerwy ze stali, a mięśnie z piasku.
A oczy z galaretki!
Morska kopuła została zaatakowana przez nieprzyjaciela, którego musisz pokonać.
Nie boję się, wasza wysokość. Nic a nic!
W tym narożniku broniący morskiej kopuły mały kwadratowy koleś.
Oho. Czyli bosik. Ciekawa mina.
A oto jego przeciwnik! Potężny robot o kształcie wiewiórki!
Patrz, to żyrafa!
Chyba muszę wracać do domu, nakarmić Gacusia.
Okej. Jak ja mam ją bić? Pomocy.
SpongeBob ma teraz szansę, ale czy uda mu się ją wykorzystać?
Dobra, na razie muszę się nauczyć, jak ją bić.
SpongeBob ma teraz szansę, ale czy uda mu się ją wykorzystać?
Okej. Na razie nie rozumiem, co zrobić.
SpongeBob ma teraz szansę, ale czy uda mu się ją wykorzystać?
A może... O!
O, wielka Rafo!
Okej.
Okej. Już rozumiem chyba.
Teraz to robot dostaje lanie.
Okej. Na razie jest łatwo. Ja zgaduję, że tak nie będzie,
SpongeBob ma teraz szansę, ale czy uda mu się ją wykorzystać?
bo widać, że ma ten. Bo widać, że ta Robo Sandy ma trochę dużo życia.
Chcę się bawić, chcę się bawić!
Patryku, to nie zabawa! Walczymy o swoje życie!
Chcę się bawić, chcę się bawić!
<laughs> Jak on wygląda.
No dobra.
Dobra, chyba tutaj jest jakiś checkpoint, tak mi się wydaje, nie?
Robot uznał, że czas się sprężać.
Co? O co chodzi? Pomocy!
Karibu!
Ej, nie zadziałało!
Robot zaraz straci głowę.
Aha, ja mam w to chyba rzucić, tak. Okej.
Zaskakujący atak w wykonaniu Patryka.
Skąd on zna moje imię? Pomocy. Jestem niesławnym Patrykiem, biednym, który mieszka pod kamieniem na bezrobociu, więc...
Robot zaraz straci głowę.
Okej.
O, Patryk wybił wrogowi co nieco z głowy.
Na razie boss nie jest trudny. Okej. Dobra, na razie jest strasznie prosty.
Wygląda na to, że Patryk ma niezłą okazję.
Dobra. Następna faza.
Wow! Nigdy nie widziałem tak elektryzującego starcia.
Uhu, ale zabawa! Twoja kolej, SpongeBob!
O, ej, uj, o.
Okej. O Jezu.
Robot uznał, że czas się sprężać.
Au!
Au.
Świeży jak powiew wiosny.
O Jezu. To jednak może być trochę trudne. Ej, co jest? A, okej.
O, co za hak!
Dobra. Aha, bo to są majtki też. O! Przeskoczyłam. Udało się, idealnie. O Jezu. Dobra.
SpongeBob zyskuje przewagę. Pojedynek zaraz się skończy.
Nie no, łatwa ta Sandy w miarę. Dam radę, na luzie, na pewno już.
Au!
Co z tego, że oberwałem, tak szczerze, bo...
Czuję się jak świeżo wyciśnięty.
Dobra, wygrałem!
Robot leży i już nie wstanie.
Jest!
Co za niespodzianka w morskiej kopule.
No ale był trudniejszy niż Król Meduza.
Cóż, to była niezła bitwa. Johnny, powiedz mu, co wygrał.
Nową moc! Bańkową kulę! Ale to jeszcze nie wszystko!
<gasps>
Oto złota łopatka! I to jeszcze nie wszystko! Masz tu kupon na $5 i 32 centy do sklepiku z suszoną rybą i kwiatami Dina!
O, dziękuję, to wiele dla mnie znaczy. Ja obiecałem sobie, że nie będę płakał.
Płacz do woli. Byle nie tutaj. Dopiero polerowaliśmy podłogę.
Co?
Hej, Plankton!
Tak? Czego chcesz?
Właśnie się zastanawiałem, czemu właściwie wszystkie roboty zdają się wychodzić z kubełka pomyj.
Czyżby? Nie zwróciłem uwagi.
No tak. No i jest jeszcze ten wielki neonowy znak z napisem Kwatera Główna Robotów.
SpongeBob, jestem twoim kumplem, nie?
Właściwie to nie.
Właśnie. I jako twój nieprzyjaciel martwię się o ciebie, choćby teraz. Za dużo myślisz. Jeszcze sobie zrobisz krzywdę. Powiem ci, co zamierzam zrobić. Pomyślę w twoim imieniu. W ten sposób tobie nic się nie stanie. Możesz się skupić na odzyskiwaniu dostępu do kubełka pomyj.
Dzięki, Plankton. Jesteś najlepszym nieprzyjacielem na świecie.
Okej. I w ogóle jak to SpongeBob fajną minkę robi, jak się skrada. Okej. Czyli odblokowałem tak jakby nową lokację.
Uwielbiam otwierać prezenty.
Okej. O, domek Sandy! Okej, to jest jakaś
Pozwól, że nauczę cię rzucać bańkową kulą. Naciśnij ten przycisk, żeby rzucić bańkową kulą, którą trafisz roboty z bezpiecznej odległości.
Wow!
Pamiętaj jednak, że bańkowa kula działa tylko na obiekty znajdujące się blisko gruntu.
Rozumiem.
Jaki to ma zasięg właśnie?
Dziesiątkę!
Czekaj. To ma naprawdę duży zasięg. Okej, ciekawe. Dam sobie później jakieś minigierki na te bajkowe kule.
Okej, ja mam 25 złotych szpachelek. Tutaj jest SpongeBall, widzę. Mogę wejść do domku Sandy? Mogę. Ale ja chcę... O, tam jest za 25.
Bogactwo!
O! Co ja zrobiłem? Złote gacie!
Przesunąć się, idzie gąbka z 5 parami portek. Świeży jak powiew wiosny.
Okej. Okej, łopatka tutaj była i złote gacie. Już mam 5 HP, mam maksymalnie. Tutaj widzę jakiś komisariat. A na tym byłem. I na kubełku pomyj, który jest za 40 złotych łopatek, widzę, że jest złota szpachelka. Dobra, ciekawe. Okej. Idę do domku Sandy.
Sandy, twoja kopuła z drzewem przecieka.
Te wredne roboty uszkodziły szkło, SpongeBob! Mój domek na drzewie jest pełen robotów i to twoja wina! Więc idź do środka i posprzątaj po sobie!
Jak to jego? Dobra, jestem w domu.
Wody! Sos tatarski! O zgrozo!
O!
A masz! Au!
Okej. Jezu, jakie to mocne! Okej. A to jest na czas! A bo to nie może przeciec.
Ała!
Ja nie mogę pozwolić, żeby to przeciekło. A bo ja się duszę, okej. Okej. A czemu właściwie mi coś robi ten sos tatarski?
W porządeczku i to rozumiem.
Dobra.
Pewnie przyda ci się to bardziej niż mnie.
Jezu, ten SpongeBob jest przerażający. To jak się skrada, to jak on... Po pomocy, to jest SpongeBob z horrorów, torba.
<laughs> Co tu robi Patryk?
Czuję się jak świeżo wyciśnięty.
O Jezu, dwa gacie straciłem. Nie mogę biegać, bez sensu. Po co ci te kółko, Sandy?
Świeży jak powiew wiosny.
Wydało się, Sandy, to jest chomik. <laughs>
Czuję się jak świeżo wyciśnięty.
Okej. Tutaj ma takie coś. Taki ten. Mogę jakoś pomóc to. No, mogę z nią rozmawiać, ale chyba jej to nie za bardzo pomoże. Nie, ale ten SpongeBob jest przerażający. Można wejść tutaj? Nie. Okej. Dobra, ale dalej pójdę w następnym odcinku. Do zobaczenia, pa.